Piękna miejscowość Milewskie.
Tak, witamy, witamy w naszej wsi Milewskiej, gmina Jasionówka.
Moim i Państwa przewodnikiem będzie pan Andrzej Zabielski. Bardzo miło, panie Andrzeju.
Witam również, również mnie bardzo miło, że
Mi to się podoba w waszej miejscowości, te takie piwniczki.
piwniczki. Piwniczki. No, piwnice służyły do przechowywania ziemniaków. W czasach 20-30 lat temu tych ziemniaków w bardzo dużej ilości się sadziło, hektar, dwa, więc trzeba było je przechować. Zostały skarmione w większości przez świnki, które teraz się nie hoduje praktycznie w naszej wsi. Także piwniczek jest bardzo dużo, prawie w każdym. Tutaj mamy następną piwniczkę. Tutaj swego czasu mieszkał pan, który był kominarzem, już nie żyje.
Takich zawodów było na wsi więcej, których już nie ma.
To znaczy, no mieliśmy tylko akurat nie w tym miejscu.
Mieliście kowali?
Także było
Taki kołodziej to był we wsi?
dwóch nie, kołodzieja nie mieliśmy.
A rymarza?
Mieliśmy stolarzy, rymarzy mieliśmy, no hydraulików to nie było w tamtych czasach, ale była osoba również, która się zajmowała kopaniem studni, także takich zwykłych, naturalnych, które dzisiaj.
O. Panie Andrzeju, a ten rymarz to czym się zajmował?
Rymarz robił uprząż dla koników, które były podstawową rzeczą w tamtych czasach, gdyż w każdym gospodarstwie był jakiś tam konik, kilka koników. Także to tak mniej więcej wyglądało.
Panie Andrzeju, Milewskie to jest pana wieś urodzenia?
Wieś, tak, no może nie urodzenia, ale się rodziłem już w Knyszynie, w szpitalu w tamtych czasach, aczkolwiek od najmłodszych lat tu mieszkam, żyję, założyłem rodzinę, także znamy się tutaj z mieszkańcami. Wprawdzie mieszkam poza wsią, ale jako radny, przedstawiciel wsi, tutaj reprezentuję interesy mieszkańców. Starałem się nawet o tą drogę, żeby kawałek było porządny, bo to była bruk taki powybijany, rzadki.
Od kiedy jest asfalt?
W 1910, nie, 2010 roku został zrobiony, tylko tak dziwnie, że tutaj mamy odcinek, kawałeczek drogi gminnej, gdzie jest wąższa droga, dalej mamy drogą powiatową, gdzie jest szerszy asfalt i chodnik. Również niedawno powstała rok temu tutaj obwodnica w Milewskich, co jest rzadkością, bo to była bardzo, tak, obwodnica.
Obwodnica?
Omija wieś, jak gdyby większy transport można kierować poza wsią, żeby nie niszczyć asfaltu i również, żeby było bezpieczniej dla zwierząt i dla dzieci, i dla ludzi we wsi. Omija wieś całkowicie. Wpada do drogi powiatowej tam z drugiej strony.
Całkiem dużo zostało we wsi jeszcze takich drewnianych domków.
No tutaj mamy dom pana Motybla, też z rodziny Motyblów. Na razie jest chwilowo niezamieszkały, ale niedługo będzie, bo właściciele się szykują na powrót tutaj z wielkiego miasta Białegostoku.
Dużo krzyży, bo tak, nawet na prywatnej posesji.
Akurat ten pan Motybel senior, który już nie żyje, się zajmował wyrabianiem tego, czyli nie pamiętam, jak to się nazywa, kiedy obecnie to się nazywa kamieniarstwo, coś takiego.
Tak.
Tak, to on z grysiku robił. Robił krzyże, robił parapety, a to jest jeden z starszych zabytkowych krzyży, chyba też pana Motybla, jest nawet data roku.
1912, jeżeli dobrze
Tak, tak, tak. I takich krzyży, dokładnie takich samych przez pana Motybla zrobionych jest tutaj, co ja wiem, w najbliższej okolicy 3. I z tego samego prawie roku.
I co mieszkańcy wioski przed tymi krzyżami, jak ktoś zmarł, to się spotykali, tak? Jaka?
Być może, aczkolwiek jest na wylocie, na końcu obwodówki, krzyż, gdzie tam przeważnie odbywają się pożegnania, dlatego że to jest jak gdyby tylko początek wsi, natomiast tam jest środek, gdzie z dwóch stron się spotykają kondukty pogrzebowe i tam żegnają.
Ale piękne drzewo.
No i dąb jedno ze starszych tutaj na terenie, natomiast tutaj są problemy, bo trochę z niego się sypie z góry, gałęzie muszą być podcinane, no ale jest ładny rzeczywiście.
Mógłby być pomnikiem przyrody.
Czasami
Nie wiem, czy jest, ale...
nie jest jeszcze. Czasami przyjeżdżają ludzie, zbierają żołędzie do posadzenia z tego drzewa. Znaczy tak, bo to jak gdyby do dalszego rozmnażania.
No się nie dziwię.
Bardzo ładna sztuka. Co my...
Panie Andrzeju, co Milewskie dużo się zmieniło przez te wszystkie lata?
No bardzo, bardzo dużo. Bardzo dużo i cały czas się zmieniają. Tylko ludzie, czas biegnie tak szybko, że ludzie pewnych zmian nie zauważają już widzą, że to jak gdyby było, jest i pozostanie. Tutaj mamy trasę do Puszczy Knyszyńskiej, bardzo ważny trakt kiedyś był, bo wszyscy mieszkańcy i wsi naszych, i okolicznych jeździli do lasu po drewno opałowe swego czasu.
Bo do Puszczy Knyszyńskiej to ile będzie?
2 kilometry niecałe.
Do Puszczy Knyszyńskiej. Tam się zaczyna Puszcza Knyszyńska, to jest ścisły rezerwat obecnie. Także tutaj mieszkała poprzednia pani sołtysowa, która ze względu na wiek zrezygnowała już z swojej funkcji i problemy chorobowe. No tutaj mamy piwniczkę, tak, ale to mówię, to jest podstawa każdej rodziny. W każdym gospodarstwie kiedyś ziemniak był. Nie do pomyślenia było, żeby ktoś z rolników nie posadził ziemniaków.
I to tak, ziemniaki tutaj się trzymało, co jeszcze?
No żyto, zboża. Żyto, zboże, kukurydzy nie było w dawnych czasach. Kukurydza nie była w ogóle, nie była w stanie tu przetrwać, bo był inny klimat.
A potem, panie Andrzeju, wraz z upływem lat to co, przetwory też się trzymało?
Było zbyt zimno. Nie no, to przetwory, jabłka w takich piwnicach się trzymało. Tutaj też piwniczka. Następna, też wejście z tamtej strony.
W takich piwniczkach jest stała temperatura, co nie?
No, da się dobrze przechować. Da się dobrze przechować wiele produktów. Natomiast no, jedynie gorszą stroną takiej piwniczki jest to, że wilgotność jest dosyć duża utrzymywana. O, to tutaj mamy przerwę. Brak zabudowań, taka pustka.
Nigdy nie było tutaj?
Nie pamiętam, żeby były. To chyba raczej, ale mi się zdaje, że dawniej, a dawniej musiało coś być. Bo jak był przydział działek pod zabudowę,
O, mamy niedzielę, a jedzie z wózka mleka.
tak, jedzie mleko do przetwórni w Mońkach. Do mleczarni spółdzielskiej OSM Mońki, gdzie jest przetwarzane na sery, proszki. Jest kilku rolników, którzy są producentami jeszcze mleka, hodują krówki.
O tak, są na wsi jeszcze gospodarze.
Jest chyba z 12 rolników, którzy się zajmują hodowlą.
A, to
Z tego większość jest poza wsią, mieszka na tak zwanej kolonii.
chyba jakiś pszczelarz kiedyś mieszkał, bo widzę ule.
No to tutaj pan się zajmuje trochę pszczółkami, ale to od niedawna i na taką mniejszą skalę, na potrzeby wyłącznie własne. Tutaj będziemy mieli jeden ze starszych domków, które już podlega, no, czas jego niszczy, a właściciel się nie zajmuje nim, ale zachował swój stary styl.
Jedzie ciągnik, a kiedyś koniki na wsi, co nie, panie Andrzeju?
No tak, aczkolwiek jeszcze jakieś tam koniki wracają i mam nadzieję, że niedługo ich będzie coraz więcej. Mamy 3 gospodarstwa z konikami i to w trakcie rozwijania się.
Nie?
Ale został klimat tego dawnej wsi.
No to jest końcówki właśnie z dawnych czasów domku, który był zamieszkały.
To może on być jeszcze przedwojenny?
Nie no, na pewno jest przedwojenny. Po prostu wymaga troszkę renowacji i zadbania i mógłby funkcjonować dalej. Nic.
O, kiedyś jakie zdobienia były nad oknami, takie w ogóle inne niż w krainie otwartych okiennic, co mamy. U was tutaj jednak
Okiennic nie używano tu u nas, a nie wiem czemu.
nie używano, tak. Ale zobaczy pan, są zdobienia, także...
Tak, zdobienia w każdym domku były, bo mieliśmy stolarzy, także się tym zajmowali.
O właśnie. Ale to każdy, czy tylko ci bogaci mogli sobie pozwolić na zdobienia?
Nie, w każdym domku było, bo to nie było drogie, stolarze chętnie to robili, było ich kilku. Byli również osoby potrafiące dom zbudować od podstaw, drewniany taki, no to nie wiem, to cisielka chyba się nazywała wtedy.
Byłem w Milewskich miesiąc temu, a teraz wiosna i o jak pięknie wygląda wioska. Super.
No to są dzikie bzy. Tutaj między innymi była jedna z kuźni w okresie międzywojennym, w tym miejscu, gdzie bez rośnie. No to tylko z opowiadań. Tylko z opowiadań wiem. W tym domku mieliśmy swego czasu sklep spółdzielczy, funkcjonował. To w latach 70., 80. do roku mniej więcej 90.
Piwo z kufla, czy...
Nie, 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 z kufla nie było.
Nie, nie było.
Ale nie brakło piwa i mocnych trunków również. Aczkolwiek chleb też był, czyli potrzebne.
Teraz, panie Andrzeju, sklepu nie ma, co w Milewskich?
No nie ma, ale to od bardzo niedawna, od roku praktycznie. No i to jest chyba największy ubytek, jeśli chodzi o
Przeszkadza to dla was?
strata. No po prostu musimy jechać po zakupy do sąsiednich wsi, do Knyszyna, Jasionówka.
Do Knyszyna?
O, tutaj też jeden ze starszych domków przedwojennych. Osoba samotna ostatnio mieszkała, ale w tej chwili właściciele się nie zajmują. Chyba nim jest troszkę opuszczony. Tutaj też piwniczka była, ale to już tylko ślad po niej został, po piwniczce.
Jeszcze takie płoty jak kiedyś, takie właśnie na polach takie drewniane, jedne drugich przedzielały.
Tak, bo tutaj pasą się krówki po drugiej stronie tego gospodarza z naprzeciwka. Krówki i cielaczki. I to jest najprostszy system ogrodzenia, najszybszy. W tym miejscu stał mój dom rodzinny. Tutaj kiedyś rodzina Zabielskich Osiedliła się. Po tej stronie mieliśmy budynki gospodarcze, po tej stronie był domek. No ale
Panie Andrzeju, a ile pan miał rodzeństwa?
trójka, ja czwarty byłem jako najmłodszy, tak, tak, najmłodszy.
Jako najmłodszy? A jak cofniemy się jeszcze do czasów dzieciństwa, to co pan pamięta jako mały chłopiec? Może w coś graliście? Jakie kiedyś zabawy były?
No, z zabawy to najbardziej zapamiętałem zabawę w pieniążki, o dziwo. Pieniążkami się podrzucało, tak.
A ja nie znam tego.
20 groszy tam, no to są były drobne, drobne pieniążki, grosiaki, to ze szkoły. Natomiast, no cóż tam i się proco pobawiło trochę, natomiast no, dziewczyny jakieś tam klasy, nie klasy, ja bardzo nie kojarzę.
O,
Mi się przyszło żyć jako dziecko większe już poza wsią, więc ja miałem ograniczone możliwości do, jak gdyby do zabawy z kolegami. Pani sołtysowa chyba siedzi w oknie, bo widzę.
o, to pozdrawiamy.
No, tak.
Najmłodsi mieszkańcy.
Tak, tak, to jest przyszłość Milewskich. Przyszłość Milewskich.
Siadaj na parapet, no.
O.
Jak masz na imię? Iza, to <laughs> o, tak jak kiedyś u babci, przez okienko.
No i najmłodszy, Czarek, zobacz, wesoły jaki chłopiec.
Tak jest. I zatrzymaj, żeby nie wypadł.
No.
<laughs> Chociaż tu nisko to.
Hania, pokaż się, nie chowaj się.
Machajcie do kamery, machajcie.
Czarek.
A taka ciekawostka, bo pani sołtys jechała na swój ślub bryczką.
A tak, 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 jechała, jechała, nie wiem, czy pamięta,
To my bardzo pozdrawiamy młodzież i...
ale mamy dowody na to w postaci zdjęć archiwalnych już. Także była piękna bryczka, piękni państwo młodzi i piękna impreza, na której ja byłem żoną zaproszony. Co tu jeszcze dodać? Swego czasu tutaj też był sklep przejściowo w Milewskich państwo Zabierscy trzymali.
Panie Andrzeju, ale klimat wioski.
Tutaj mamy piwniczki też naturalne, ze wschodu mamy sprzęta, które jeżdżą, pracują, jeżdżą, pracują.
I zabudowania, piwniczki, wszystko jest po prostu jak dawniej.
Co tu jeszcze? Tu jeszcze mamy.
Świetlicę zaraz będziemy mijali.
Tak, tak.
I świetlica kiedyś była budynkiem, co tam było kiedyś?
Kiedyś, a kiedyś nie było nic, było szare podwórko, gospodarstwo państwa Urbanów. Państwo Urbanowie sprzedali to formalnie dla Urzędu Gminy. Gmina przekazała mieszkańcom wsi Milewskie i w latach 74-75 czynem społecznym została wybudowana świetlica od podstaw. Został przewieziony budynek drewniany z wielkiego miasta Białystok wojewódzkiego, co wymagało dużo, dużo wysiłku i kosztów, i została przewieziona. Natomiast w świetlicy funkcjonował obecnej przedtem był kiosk ruchu, gdzie była sprzedawana prasa, podstawowe takie drobiazgi jak w kioskach, które znamy sprzed 30 lat w miastach. Natomiast w 2010 roku świetlica przeszła kapitalny remont. Gmina dostała dofinansowanie i zostało to już na zewnątrz zmienione. Zmieniony dach, zmienione zewnętrzne elewacje. Także dużo się zmieniło. W późniejszym okresie był tutaj sklep, z którego mieszkańcy korzystali, którego obecnie nie ma już od roku. A tutaj mamy kapliczkę, która została wybudowana w latach 50. przez mieszkańców również.
Wiem, że niedawno było jakieś wydarzenie w Milewskich, że cała wioska się zebrała przy kapliczce.
A to mieliśmy wizytę arcybiskupa Gustka z Białegostoku. Także tutaj mieszkańcy tak powitali, mieliśmy spotkanie, także było bardzo przyjemnie, aczkolwiek zimno. No to
Ale ona jest zamknięta, tak? Na klucz? Czy...
tak, chyba może nawet klucz jest, nie wiem dokładnie, bo ja tutaj nigdy nie korzystam. Tu chyba pani ta nadzoruje, która tutaj mieszka, pani Motybel. No i tak doszliśmy prawie do centrum, no bo dalej to jest jak gdyby druga część już wsi.
I panie Andrzeju, tam widzę plac zabaw, boisko, tak?
Plac zabaw, tak, w ubiegłym roku na prośbę mieszkańców wniosek sołtysowej między innymi właśnie został jak gdyby zakupione urządzenia dla dzieci, bo mamy nadzieję i idzie wszystko w dobrym kierunku, demografia wzrasta, rodzin z dziećmi mamy coraz więcej, więc z myślą o tych najmłodszych.
Bo są bociany.
Bociany to jest podstawa, to jest podstawa.
Mamy dużo gniazd, aczkolwiek we wsi nie jest ich dużo, chyba z 5, ale jak na wieś to i tak nie jest mało. Natomiast sporo jest porzucanych poza wsią, bliżej łąk gniazd bocianych. Tutaj
Z tyłu budynku świetlicy będzie taka wiatka, że turyści mogą tam sobie usiąść?
Nie mamy nic, ale jeśli do świetlicy są klucze i także turyści mogą skorzystać z tego.
Można wejść.
Tu jest przystanek dla dzieci szkolnych dojeżdżających na wypadek deszczu.
I dzieci dojeżdżają do szkoły, do Jasionówki?
Do Jasionówki, tak, do Jasionówki. O, tutaj.
Piękny klimat miejscowości. Taki turysta jak przyjedzie do Milewskich, to przeniesie się do lat.
No, do lat, 20 lat do tyłu, Co najmniej 30.
Tak.
Aczkolwiek zmiany i tutaj postępują, no nie zawsze korzystnie, no ale cywilizacja, postęp techniczny, no musi zrobić swoje. No, tutaj mamy też drewniany domek, ale to był remontowany niedawno. Tutaj nowe państwo się wprowadzili do tego domku, chyba z Białegostoku. Następny domek też się państwo wprowadzili niedawno. Tutaj też jest właścicielem pan z Białegostoku, przyjeżdża z rodziną.
Czyli panie Andrzeju, jaki wniosek, że się podoba dla ludzi w Milewskich?
Raczej tak.
Tutaj jest spokój.
Spokój, cisza, świeże powietrze, coraz więcej na rowerach aktywnie ludzi wypoczywa, młodzież w tym, co jest chyba bardzo pozytywne. No, natomiast chyba bociany nie przewidziały, że trochę może komplikować tutaj ruch na krzyżówce, bo to jest główna krzyżówka we wsi Milewskie.
Tutaj?
Tak, bo to jest łączą trasę z drogą wojewódzką. No ale ptaszki się kierują intuicją chyba, mają swoje zdanie na ten temat.
Piękne nazwy miejscowości, Łękobudy, Kujbiedy.
No to już, jeśli chodzi o Kujbiedy, to nie chciałbym wchodzić za bardzo w szczegóły, ale słyszałem taką historię czy opowieść, że w dawnych czasach ludzie, którzy tutaj na terenach tutejszego, to chyba Królestwo Polskie było swego czasu, którzy podpadli z prawem, byli przewożeni do Kujbied, bo Kujbiedy leżą za rzeką, rzeka jest graniczna i tam mieli kuć biedę za karę.
O.
Czyli izolowani całkowicie byli po tamtej stronie. No i nie wiem, na ile tam jest prawdy w tym, ale chyba trochę jest.
Panie Andrzeju, a budynek szkoły to gdzie jest?
No tutaj w tą stronę mieliśmy szkołę, tutaj
Tutaj pan chodził do szkoły jako mały chłopak?
Tak, chodziłem do szóstej klasy, w szóstej klasie zakończyłem ze względu na to, że była reforma szkolnictwa. Rok chyba 74, powstały zbiorcze szkoły gminne i wszyscy musieliśmy zacząć dojeżdżać do szkoły zbiorczej gminnej w Jasionówce. Wtedy to dojeżdżaliśmy takimi przyczepami, które były ciągnięte przez traktory z SKR-u, z Spółdzielni Kółek Rolniczych.
A zimą?
No zimą tymi samymi, myśmy to nazywali budy.
O.
Budy, bo to był taki nieocieplony, to przyczepka taka do wożenia ludzi, nieocieplona.
Ale do szkoły to wozili 6 kilometrów, nie?
No dosyć daleko, no ale wtedy nikt nie narzekał. Grupa była dosyć liczna, także nie trzeba było ogrzewać nawet samej przyczepki, bo żeśmy sami nagrzali, <laughs> nachuchali. Wprawdzie okna były zamarznięte, ale to jest kwestia 10-15 minut i byliśmy w zbiorczej szkole gminnej w Jasionówce.
Panie Andrzeju, a pan może wie, dlaczego Milewskie, skąd nazwa miejscowości?
No są dwie jak gdyby źródła, którymi dysponuję. Jedna historyczna, która mówi, że najpierw się nazywało Sioło Czarna, kiedy powstawało to. Natomiast nie doszukałem się, w którymś momencie zostało zmienione na wieś Milewskie. Aczkolwiek słyszałem z kilku wersji, że był ksiądz o nazwisku Milewskie i tak się zasłużył dla wsi Czorna, że zostało na prośbę mieszkańców przemianowane na Milewskie, od nazwiska Milewski. Tutaj mieliśmy skup zlewnię mleka tak zwaną, która podlegała pod spółdzielnię mleczarską w Mońkach. Zamknięta ze względu na reformę tutaj, jeśli chodzi o dowożenie mleka, bo dzisiaj, tak jak wcześniej widzieliśmy, tam cysterną się odbiera bezpośrednio od rolników, ale ja sam woziłem i dużo mieszkańców, no właściwie wszyscy swego czasu wozili tutaj. To się zmieniło chyba od 12 lat. No, a tutaj to już mamy, ostrożnie, tutaj się zbliżamy do szkoły. Tutaj mieszka pani, która pochodzi też z Milewskich i uznała, że należy się osiedlić w swoim rodzinnej wsi na miarę możliwości.
Tam, gdzie korzenie.
Tak, tak, tutaj ma rodzinę, stąd pochodzi. No a to jest pozostałość po szkole, która podlega stopniowej odnowie.
Bo teraz już jest to prywatne, tak?
Coraz, tak, jest to prywatny budynek.
Też rodzinka mieszka młoda, nowa, z dwójką dzieci. Teren jest coraz lepiej zagospodarowany. Także
A jest tylko budynek mieszkalny, bo taki długie, długie ma skrzydło.
tak, bo to kiedyś funkcjonowały sale lekcyjne w tym długim skrzydle i korytarz po drugiej stronie biegł na wylot. Natomiast właściciel zbyt krótko jeszcze ma, żeby zagospodarować całość, więc w pierwszej kolejności został odnowiony, zrekonstruowany budynek mieszkalny.
Mhm.
Także, no i teren wokół, bo to było takie już płoty dosyć stare, którymi nikt się nie opiekował, podupadały jak gdyby troszkę.
Ale kamieni, skąd one tutaj? Z pola?
A to tak, to pan, który jest właścicielem tutaj działki, zwoził, ściągał. Tu zaraz jego pola naokoło są. Także czego jak czego, to kamieni to w naszej okolicy nie brakuje.
Właśnie, panie Andrzeju, słyszałem, że pan ma nawet taką kolekcję kamieni.
No mam, ale to są bardzo nietypowe kamienie. To są kamienie, które do dzisiaj nie znalazłem, chociaż szukałem odpowiedzi, skąd w naturze się wzięły takie idealne kształty. Nie mam na razie odpowiedzi. Być może ktoś by udzielił.
A pan ten, co ma u siebie te kamienie, to z własnego gospodarstwa?
Są tak, z własnego. Aczkolwiek jest pewne miejsce, w którym oni tylko i wyłącznie takie kształty mają i tam można je znaleźć.
Ewenement.
I właśnie to mnie dziwi, dlatego że przez moje gospodarstwo, moją działkę przebiegała droga, która prowadziła do Knyszyna. Być może to z tego to wynika, ale obróbka tych kamieni pozostaje dla mnie do dzisiaj tajemnicą. A to jest nowa obwodnica wsi Milewskie. Bardzo jesteśmy wdzięczni panu wójtowi za to, bo to jednak bezpieczeństwo na wsi się poprawiło z tego powodu. Kto nie musi jechać do wsi, omija i jedzie dalej.
Czyli bliska odległość do Puszczy Knyszyńskiej, wspaniała baza wypadowa na wszelkie jakieś wycieczki rodzinne.
No i tutaj koniec. To w tym miejscu mieszkańcy żegnają każdą osobę zmarłą, która jest dalej odprowadzana do kościoła na cmentarz grzebalny w parafii przy kościele Świętej Trójcy w Jasionówce.
Panie Andrzeju, ja chciałem podziękować za tak fajną wycieczkę po miejscowości Milewskie, Gmina Jasionówka.
Klimat został niesamowity.
No,
Bardzo rekomenduję dla Państwa na wycieczki wszelkiego rodzaju.
zapraszamy do Milewskich. No, może Państwo dużo atrakcji nie znajdziecie, ale myślę, że zawsze coś nowego, ciekawego się znajdzie.
Ale Milewskie mają następujące argumenty. Mają przede wszystkim pięknych ludzi, a druga rzecz, mają niepowtarzalny klimat.
Mają, mają, zapraszamy, dziękujemy.